Siemanko, z tej strony Dżaro, witajcie moi drodzy na nowym odcinku na tym kanale. Kolejny odcinek z serii Dżaro Pichci. Dzisiaj pokażę wam kolejny posiłeczek, taki bardzo prosty do zrobienia w obsłudze, dedykowany głównie osobom, które mają problem z przytyciem, problem z złapaniem masy mięśniowej, z wagą. Dzisiaj to jest ogólnie dla was głównie odcinek, bo wam pokażę taki shake na masę domowej roboty, ale nie tylko, i też osoby inne mogą się tym zainspirować, zrobić sobie tak, wzorować się na tym. Pokażę wam taki shake na masę domowej roboty, bo wiadomo, jak kupujemy gainer, to gainer ma głównie dużo cukru, drogi jest, zależy jaki też kupimy. A tutaj pokażę wam, jak można prosto, tanio, no i też na pewno mniej cukru będzie zrobić sobie taką bombę kaloryczną, jak ktoś chce mieć dużą masę mięśniową, duże łapsko, nie? I być silnym chłopem czy dziewczyną. Także zapraszam na dalszą część odcinka. No to tak, to jakie składniki potrzebujemy do tego shake'a? W pierwszej kolejności może zaczniemy od tego, że chałwa 50 gramów, ja mam jakąś królewską, to jest z wedla, także będzie git. Mamy dwa banany, serekwiejski, tu jest Krasnystawa, niezależnie jaki kupicie, będzie git. 200 ml mleczka, ja mam dwuprocentowe, też nie ma za dużego znaczenia ile procentowe kupicie. Kolejną rzeczą jest kakao. Kakao dodajemy dwie łyżeczki, to będę później w kolejnych etapach mówił. No i tutaj mamy 100 gramów też płatków owsianych. Ja mam górskie, ale możecie sobie kupić inne. Także tu też nie ma za dużego znaczenia, nie jest to istotne. Ważne, żeby były płatki owsiane. No i oczywiście potrzebujecie do tego blender. Ja mam jakiś z Boscha. O, zaraz będzie widać cały blender. Jak macie jakąś dużą miskę czy coś, albo duży shaker. Ja mam akurat dosyć mały, nawet się nie zmieści, żeby to przemielić. To ja mam miskę, ja to wszystko zrobię w misce. Także lecimy dalej. Nie będę wam oczywiście robił tutaj cięć. Występuje bardzo prosta analogia. Niezależnie jak od czego zaczniecie, wrzucacie po kolei, nie? Znaczy tutaj cięć, no tak jak mówię, nie będę wam robił cięć. I tak, na pierwszy rzut ładujemy serek. No ja to wszystko do miski będę ładował, bo mi się oczywiście w shakerze nie zmieści, ale w kolejnych etapach do shakera to po prostu przerzucę, przeleję. Także pierwszy jest serekwiejski.
Ok. Mamy. Później chałwa. Chałwa, możecie się zapytać, po co jest. Wiecie, chałwa jest kaloryczna, ma tłuszcz, no wiadomo, jest cukier, ale ona jest po to, żeby dodać smak, żeby po prostu ten cały shake smakował. Możemy chałwę pokruszyć, oczywiście, na drobne kosteczki wrzucić. Będzie git. Teraz ładujemy banany. Po kolei tak samo. Cyk, pyk. Wrzucamy. Już czuć nawet elegancko. O, tak to mniej więcej wygląda na razie. No, po zmieleniu będzie lepiej. Dobra, kolejnego banana wrzucamy. Dobra. Na końcu oczywiście dostaniecie makro, elegancko policzone co do joty, także nie martwcie się o to, będziecie wiedzieć, ile co jest, czego. Dobra, to już mamy, banany mamy, mleczko zalewamy oczywiście. Mleko mamy. Teraz możemy dać płatki owsiane. Płatki już wylądowały. No i oczywiście dwie łyżeczki kakao. Dobra, mamy łyżkę. Kakao też, ludzie, ogólnie jest po to, aby tłuszcze nabić. No i oczywiście też, żeby smak lepszy był. Że walimy kakao. Dwie łyżki już są. Mamy elegancko. To już sobie zostawię na bok. No to co? Lecimy z miksowaniem, nie? Że powoli będę to miksował, aby nie rozbryzgło się po mieszkaniu. No i widzimy się zaraz, jak to wszystko elegancko zmiksuję. Także malutkie cięcie robimy i widzimy się za chwilę. Tak jak widzicie, ja jeszcze miksuję. Konsystencja się zrobiła niebywała, elegancka. Już jest płynne, także nadaje się do wypicia. Jeszcze troszeczkę pokręcę.
I zaraz to zaleję do shakera oczywiście, także widzimy się za chwilę. Także shake, tak jak widać, jest już gotowy. Udało mi się cały przelać do shakera. No to czas próbować. Smacznego. Bardzo dobry. Głównie czuć czekoladę, ale to logiczne. Kakao było, chałwa, słodziutki, pyszniutki, także polecam. Tak jak mówię, nada się na masę, głównie ludziom, którzy mają problemy. Ja to sobie później wypiję, aby trochę pewnie jestem uwalony, nie? <laughs> Na brązowo, ale nie szkodzi. No i tak to wygląda, nie? Także jeśli chcecie kolejne takie moje kuchenne rewolucje, to dajcie znać w komentarzu. Ogólnie dajcie swoją opinię na ten temat, nie? Powiedzcie, czy to wam się podoba, czy mam coś innego wymyślać. Ogólnie ostatnio mi się zasięgi troszeczkę zmniejszyły, więc pamiętajcie o lajku na moich filmach. Nie to, że ja żydzę, bo one mi są strasznie niepotrzebne, tylko głównie chodzi o to, żeby mi YouTube wywalał te filmy do przodu i zasięgi wtedy będę miał większe. Właśnie taki jest główny tego cel, więc pamiętajcie o lajku. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, dajcie dzwoneczka, jeśli chcecie pamiętać o moich filmach. Także tak to wygląda. Więc jeśli chodzi o shake, no to na raty nie poszło. Cały można na spokojnie wypić. Tutaj ogólnie wam na ekranie pokażę, jakie jest główne makro. Przeważają oczywiście węgle. No, białka też jest sporo, tłuszczy też jest sporo. To, co wszystko nam trzeba. Ilość kalorii też będzie na ekranie. Także co mogę wam życzyć? No, próbujcie, smacznego. A, i może jeszcze wystąpić takie pytanie, że po co ja to wszystko zblendowałem? Jak mogę zjeść samo? Powiem wam tak. Samo to wszystko zjeść, to by was strasznie zamuliło. No nie zjedliście by tego. Chałwę, później banany, później te same płatki, te owsiane, górskie, przecież one są suche, to trzeba zagotować, nie dałoby się jeść. Więc taki był cel, żeby to po prostu zblendować i wtedy jest smaczniej, a logiczne jest to, że szybciej jest coś wypić i możecie tego więcej niż coś zjeść, bo was po prostu zapcha, a wy to wypijecie i możecie nawet i więcej kalorii dostarczyć dzięki takiemu wypiciu shake'a, nie? Także Kończąc moje wywody i ten odcinek na kanale, jeśli dotrwałeś do końca, to dziękuję Ci za uwagę. No i trzymajcie się, no i do następnego. Strzała. Yo!